Może nie pytanie, tylko może taki kolejny wniosek, ponieważ myślę, że jest niewiele ustaw, które wymagają pewnego rodzaju zapoznania się społeczeństwa, bo to dotyczy na długie lata może wszystkich. I byłoby niemożliwe, żeby każdą ustawę no, w pełni konsultować. Natomiast takie wybrane ustawy, które no, rzeczywiście dotyczą losu y, bezpośrednio, no, może przyszłego, ale, ale dotyczą, to myślę, że te konsultacje powinny mieć taką formę troszeczkę głębszą, powinny być przygotowane wręcz, wręcz przez stronę rządową, typu po pierwsze to te konsultacje rzeczywiście ta strona rządowa powinna organizować, a nie żeby musiały to organizować organizacje społeczne, dlatego że no, rzeczywiście te, te, no, do tego trudno, trudno to skonsultować, bo to jest materiał naprawdę trudny i to, co jeden z przedmówców powiedział, to prognozy mogą być różne i rzeczywistość za ileś tam lat może być różna. Natomiast w przypadku takiej ustawy, no warto się zawsze śpieszyć, natomiast czasami jest warto, żeby śpieszyć się powoli i powinny jakieś materiały takie właśnie, które mogły być tą preambułą gdzieś tam, jak, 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 jak w tej dyrektywie, to powinny być też jakiś opis problemów i dlaczego to powstaje i, i no bo my słyszymy mnóstwo dyskusji telewizyjnych, ale to jest tak, to jest mnóstwo poglądów, każdy jest inny i trudno się do tego ustosunkować, bo jest to no, materia dość trudna. Natomiast jeżeli się ma to przed oczami i mi się wydaje, że jakiś no, wyjątkowy, bo trudno mówię, jak, jak mówiłem, żeby do każdej ustawy tak się przygotować, natomiast ustawa to jest szczególna i myślę, że, że tak, no, w ramach tej konsultacji takie wnioski powinny też powstać, że, że powinien rząd do tego przygotowywać się wcześniej, chociaż wiadomo, że ma sporo obowiązków i sporo innych zadań, natomiast, natomiast no, myślę, że takie materiały w miarę syntetyczne, że można było nam rozjaśnić w głowach, mówię, bo prasa to nie jest wszystko, powinny być materiały rządowe, które były być ogólnodostępne, wręcz kolportowane. Dziękuję.
A ja mam takie pytanie, a jak to się włącza?
Włączone.
No, a na przykład w momencie, gdy...
A nie przedstawiłem się jeszcze, dobrze. <laughs> To się przedstaw ty.
To my jesteśmy przedstawicielami Armenii, mówił Staszek Giżycki, teraz mówi Marlena Glej. Ja w momencie, gdy zapisywałam się do funduszów O F E, gdy powstawały, to mi tak jakoś tłumaczono, że każdy człowiek będzie miał naliczony kapitał swój taki jakiś ten początkowy i potem te pieniądze, które będą w funduszu, który sobie po prostu do którego się zapiszę, to jak gdyby będą moim wkładem, z którego będę mogła kiedyś w przyszłości ewentualnie no, korzystać w zależności od tego, do jakiego funduszu się zapiszę. I teraz okazało się, że na przykład nie mogę tego zrozumieć. Jestem teraz na, na przykład na y, tym zasiłku przedemerytalnym i teraz mam naliczony tak, kapitał początkowy z tego funduszu, do którego należę. Przysyłają mi, że mam określony wkład tam zgromadzony. Czyli czy, czy, czy teraz praktycznie rzecz biorąc ja mam jakieś, Możliwości, żeby po prostu swój wkład zwiększyć czy zmniejszyć, czy, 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 czy te pieniądze moje są już, już stabilne na moją emeryturę? Zupełnie tego nie rozumiem, jak to jest. Bo praktycznie rzecz biorąc, według tej ustawy, to gdy nawet bym się nie, nie zapisała teraz do zusu, to i tak wkład mój, jak gdyby yy, z tego, z tego funduszu emerytalnego, według tych założeń, które teraz powstają, w przeciągu chyba dziesięciu lat przed przejściem na emeryturę ma, ma przejść do zusu, prawda? Czyli, czyli mój wkład już i tak przejdzie do zusu, czy nie? Czy, czy, chciałabym, żeby mi po prostu ktoś dokładnie na ten temat odpowiedział. Jaki, jaki jest mój wkład emerytalny w tej chwili? Tym bardziej jestem tym zaskoczona, bo, bo, bo na przykład ja zapisałam się do funduszu, który bardzo dobrze stoi, który, który ma, ma świetne tam rokowania.
Ja może jeszcze krótkie jedno chciałem spostrzeżenie i być może też to mogłoby być pytanie, ponieważ kiedyś w radio słyszałem wypowiedź jednego z urzędników państwowych, który przekonywał, że te pieniądze zgromadzone w drugim filarze są od samego początku cały czas tak jakby elementem budżetu państwa. Wielu obywateli, kiedy przechodziło do drugiego filaru, myślało, że to są już ich własne pieniądze, a, a ten urzędnik przekonywał właśnie, że to, że to jest nieprawda, że tacy ludzie są w błędzie, więc być może to też oficjalnie trzeba by było obywatelom wyjaśnić, na czym to polega. To, że ma, mamy jakieś pieniądze na naszych kontach indywidualnych, ale one nie są nasze, tylko są częścią budżetu.
No ale ta, to jak gdyby niektórzy się wypowiadają, między innymi prezydent Komorowski i wielu innych ludzi, nawet, nawet takich znanych profesorów, że ta ustawa i tak będzie chyba skierowana do Trybunału Konstytucyjnego i zostanie podjęta jakaś tam odpowiedź. Rząd na siłę chce to wszystko przeforsować w przeciągu dosłownie trzech miesięcy do pierwszego kwietnia, czyli do prima aprilis, żebyśmy wszyscy podjęli nagle jakąś decyzję. Czy to nie jest śmieszne, proszę Państwa?